Andrzejki coraz bliżej. Zastanawiacie się, w jakie zabawy i wróżby się pobawicie ze swoimi przyjaciółmi i rodziną? Sprawdziliśmy, co lubicie najbardziej.
No, myślę, że w akademiku będę obchodzić Andrzejki ze znajomymi. Poimprezujemy, może gdzieś wyjdziemy.
A jakieś zabawy, wróżby?
Po prostu no, taka studencka impreza.
Oczywiście wosk, podstawa, więc będziemy przygotowani na lanie wosku z wnukami od 4 lat do 8.
Lanie wosku przez klucz to standard, bo to zawsze robię i w sumie tyle. Więcej nie znam i nie praktykuję.
Dzieci pewno gdzieś starsze pójdą może na jakieś prywatkę, więc zajmę się wnuczkami.
W domu siedzę.
A jakieś wróżby, zabawy?
Nie, nie używam. Ja jestem stary chłop, już wyrosłem z takich rzeczy.
A nie zna pan jakiś?
No, lanie wosku było jakieś.
Wróżby?
O nie. <laughs> Coś było z lanym woskiem, ale to tak dawno było. No, dawniej to już za moich czasów to prywatki jakieś tam robiło się, wiadomo, chodziło się na prywatki. Teraz to raczej to jest ten zwyczaj zanik, młodzież się inaczej bawi. Znaczy wszystko inne jest, zmieniło się.
Planuję pójść z żoną do restauracji. Chyba zrobimy rezerwację, bo to będzie na pewno bardzo popularny dzień.
Lanie woskiem to pierwsze mi co przychodzi do głowy. Bądź jeszcze było tak w podstawówce takie układanie butów i który pierwszy but jest pod drzwiami, ta osoba pierwsza wyjdzie za mąż. Takie mi przychodzą na pierwszą myśl.
A tak się składa, że ja mam na imię Andrzej, także będę solenizantem. Jak obchodzimy? No romantycznie, nie? Tam troszkę wróżby będą takie z Z wosku przeważnie takie najbardziej popularne.
A jakie wróżby?
Coś tam o męża się wywodzi. Tyle znam. A nie mogę powiedzieć o co, bo nie interesuję się tym.
A jakieś wróżby, zabawy? Może pan jakieś zna?
No chyba, że mi się jakiś wosk przypadkowo gdzieś rozleje, no to będę próbował odczytać znaki.
Andrzejki obchodzę razem ze znajomymi dziewczynami z uczelni.
A znasz może jakieś wróżby, zabawy?
Na pewno znam przelewanie wosku przez klucz, różne takie z kartami rzeczy.